Cześć! W tym odcinku pokażę Ci, jak możesz powiadomić swoich kursantów o zmianie terminu szkolenia. Zaloguj więc się do swojego profilu na runebeauty.pl. Kliknij zaloguj, jestem szkoleniowcem, wprowadź swój adres e-mail, hasło i logujemy się do Twojego profilu. Następnie w prawym górnym rogu kliknij swoje logo, wybierz moje szkolenia i tutaj masz listę wszystkich swoich szkoleń. Poniżej znajdziesz również kalendarz. Możesz kliknąć na dane szkolenie i w tym miejscu znajdziesz dane kontaktowe do Twoich kursantów. Wyświetli się tutaj adres e-mail oraz numer kontaktowy. Od Ciebie więc zależy, jak skontaktujesz się z Twoim kursantem, natomiast upewnij się, że wiadomość do Twojego kursanta dotarła, tak żeby nie przyjechał na szkolenie, którego nie ma. Życzę Ci powodzenia. Jeżeli masz więcej pytań, oczywiście napisz do nas.